Na pewno się zastanawiacie, z czego zrobiona jest ta torebka. Większość z Was kojarzy pewno to coś na przykład z akordeonem. I całkiem słusznie, dlatego że właśnie ten materiał zaczął być stosowany zamiast macicy perłowej jako wyłożenie, jako ozdoba do akordeonów. A jest to materiał, który jest Wam znany. W każdym razie starszemu pokoleniu, które jeszcze chodziło do kina, gdzie filmy były na celuloidzie, i pokoleniu, które się bawiło, mam na myśli dziewczynki, celuloidowymi lalkami, bo to jest celuloid. I ta torebka to jest też piękny przykład Art Deco. W środku śliczne wyłożenie jedwabiem. Przyznam, że jest dosyć ciężka, a więc na przykład na wieczorne spacery jak znalazł, bo można komuś całkiem nieźle przyłożyć. Ale ja może znowu troszkę powiem o celuloidzie, o tej smutnej stronie tegoż materiału. To jest też jedno z pierwszych tworzyw sztucznych i zrobiło wręcz niewyobrażalną karierę jako błony filmowe do nagrywania pierwszych filmów. Najpierw niemych, a potem już z nagłośnieniem. A co takiego złego zrobił celuloid? Celuloid ma pewną własność, która jest straszną wadą. Jest łatwopalny i płonie już w temperaturze 90 stopni. I teraz wyobraźcie sobie kino, zresztą takie są powiedzenia, aktorka ze spalonego teatru albo aktorka ze spalonego kina. Tylko dobra, tak do mnie nie mówcie. W każdym razie bardzo dużo kin spłonęło przez to właśnie, że celuloid nagrzewał się od żarówki, no i najpierw się paliła taśma, a potem zaczynał się palić aparat, a jak nie ugasili, to i całe kino. Jeśli sądzicie, że żartuję, to nie. Ostatni taki mega pożar miał miejsce w Polsce, w Wielopolu Skrzyńskim w 1955 roku, gdzie spłonęło żywcem, słuchajcie, naprawdę 68 osób, w tym również dzieci. Dawniej nie było tak, że kino było sobie gdzieś tam za rogiem, tylko istniały tak zwane kina objazdowe. No i po prostu jeździł taki kinematograf, bo tak się to nazywało, od miasteczka do miasteczka, od wsi do wsi i wynajmował tam najczęściej albo stodołę, albo jakieś takie miejsce, gdzie można było ustawić ławki drewniane albo krzesła i ludzie tam przychodzili oglądać jakiś film. No i właśnie w tym Wielopolu Skrzyńskim, przepraszam, było dokładnie tak, jak mówię, że drewniane ławki, wysuszone ściany, wysuszony dach i łatwopalna klisza. I takie nieszczęście. Także właściwie ta torebka nie powinna mi się tak kojarzyć, przy czym ona jest dosyć ciężka. To już powiedziałam, ale na pusto jest ciężka. No to teraz wyobraźcie sobie, że ja tu wkładam, załóżmy, bo co tutaj by weszło? No już mówię, ta karta, nie? Ta komórka, portfel, ale gdybym dorzuciła jeszcze ze dwie, trzy rzeczy, to ona będzie miała przynajmniej 2 kilogramy, dlatego że ten metal na obwodzie też swoje waży. Okres Art Deco, Wielopole Skrzyńskie, Pszczyńskie, dlatego że mieszkam koło Pszczyny. I dobre i złe strony tworzyw sztucznych. Zapraszam na następny odcinek. Z ciebie kiedyś też zrobię torebkę futrzaną. Poważnie. I tyłkiem się do mnie wystawia. Widzicie to? Nie pokazuj.